Cześć, z tej strony Ewa z Pro-Wellness. W tym filmie opowiem Ci, jak masuje fotel PW520. PW520 to nowoczesny fotel o wielu zaawansowanych udogodnieniach. Charakteryzuje go intensywny masaż, który dotrze do głębiej położonych tkanek i ureguluje pracę różnych układów naszego organizmu. Wybór tego fotela daje gwarancję profesjonalnego masażu nawet u bardziej wymagających użytkowników. Dużym plusem tego urządzenia jest jego zakres działania, który obejmuje prawie całe ciało. Każdy odcinek kręgosłupa, okolice bioder, pośladki, uda, ramiona, ręce, łydki oraz stopy. Na fotelu możemy doświadczyć masażu dostosowanego do naszych potrzeb, preferencji i oczekiwań. Podczas masażu fotel korzysta z 6 podstawowych technik, które występują w różnych odsłonach. Ugniatanie, masaż szwedzki, ostukiwanie, shiatsu, oklepywanie i wałkowanie. Każdą z technik możemy wybrać w manualnych ustawieniach i zastosować na całe plecy, wybrany obszar lub konkretny punkt, ustalając siłę, szybkość, rozstaw rolek i intensywność. Fotel dysponuje 6 programami automatycznymi o różnorodnej specyfikacji i mocy. Gotowe masaże są odpowiednią konfiguracją wymienionych technik, uzupełnioną o poduszki powietrzne, rolki na stopy, ogrzewanie i inne udogodnienia. Program Relaks. Pierwszy program, z którego możemy skorzystać, to najbardziej uogólniona opcja. Program Relaks umożliwia rozluźnienie w obrębie całego ciała i odpoczynek po ciężkim dniu. Techniki takie jak na przykład ugniatanie z oklepywaniem pracują na przemian mocniej i słabiej, aby uzyskać maksymalny poziom odprężenia. To program przyjazny nie tylko dla mięśni, ale i dla układu nerwowego. Program Neck and Shoulder. Kolejny masaż o nazwie Neck and Shoulder skupia się szczególnie na okolicy barków i górnego odcinka kręgosłupa. Jest to świetny sposób na pozbycie się stresu i napięcia, które często gromadzi się właśnie w tej okolicy. Redukcję bólu i zmęczenia zapewniają nam tu takie techniki jak na przykład shiatsu czy masaż szwedzki, wzbogacone o poduszki powietrzne na barki.
Częste zmiany technik pozwalają na kompleksową terapię problematycznych napięć. Program tajski. Program tajski to jeden z ciekawszych masaży w ofercie PW520. To nie tylko klasyczny masaż rolkowy, ale także elementy rozciągania. Fotel zmienia pozycję, powodując stretching naszego ciała i dodatkowo masując okolice kręgosłupa, na przykład przyjemną techniką ugniatania. Ten masaż świetnie sprawdzi się po długiej jeździe autem lub jako rozgrzewka na dobry początek dnia. Program Senior. Inny dostępny program, Senior, to najdelikatniejsza opcja skierowana do tych, którzy nie lubią bądź nie mogą masować się zbyt intensywnie. Króluje tutaj technika wałkowania i uwielbiany przez użytkowników masaż powietrzny na nogi i ręce, który idealnie pobudza pracę układu krwionośnego. Dodatkowo rolki na stopy oddziaływują na znajdujące się w nich receptory. Program Sleeping. Fotel ma też opcję dla miłośników długich, spokojnych masaży. Program Sleeping sprawdzi się jako wyciszenie na koniec dnia i przygotowanie organizmu do wypoczynku. Techniki takie jak na przykład ugniatanie i masaż powietrzny uspokoją organizm i rozluźnią mięśnie, a także uregulują pracę układu oddechowego. Program Recover. Ostatni program to Recover, czyli najintensywniejsza opcja. Podczas masażu rozpracowywane są po kolei poszczególne partie, a stosowane techniki to na przykład ostukiwanie o zmiennej szybkości. Program jest szybki i mocny, więc dobrze sprawdzi się na przykład u sportowców jako regeneracja potreningowa. Pamiętaj, że wybór fotela jest bardzo uzależniony od indywidualnych oczekiwań i odczuć. Dlatego najlepszym sposobem na dobór idealnego domowego masażysty jest przetestowanie jego możliwości. Możesz to zrobić za darmo w jednym z naszych salonów w Gliwicach lub Wojkowicach Kościelnych. Jeśli w Twojej głowie pojawią się jakieś pytania lub wątpliwości, to chętnie na nie odpowiemy. W tym filmie to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne.